Dla uczczenia Święta Wojska Polskiego flagę państwową podnieść!
Dziś widzimy moc Wojska Polskiego. Za chwilę na własne oczy zobaczymy, jak dużo zmieniło się w siłach zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej w ciągu ostatnich kilku lat. piętnastego sierpnia to także idealny dzień do tego, aby pokazać naszą siłę. Pokazać, że zbudowaliśmy potężne siły zbrojne, które bez wahania będą skutecznie bronić naszych granic.
Drodzy rodacy, nasi drodzy żołnierze, wszyscy wielce szanowni państwo. piętnastego sierpnia, święto Wojska Polskiego, to dzień absolutnie wyjątkowy. To dzień, w którym oddajemy hołd polskim żołnierzom, którzy przelewali krew w obronie naszej ojczyzny na różnych polach bitewnych po to, żeby Polska była wolna, po to, żeby Polska była niepodległa, po to, żeby Polska była bezpieczna. To dzień, w którym wspominamy wielką wiktorię odniesioną w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku przez dopiero co odradzającą się Rzeczpospolitą nad sowiecką Rosją. Bohaterstwo polskich żołnierzy w Bitwie Warszawskiej zdecydowało o zwycięstwie. Zwycięstwie, które miało ogromne znaczenie zarówno dla bezpieczeństwa naszej ojczyzny, jak i całej Europy. W dniu Święta Wojska Polskiego chciałbym im ponownie gorąco podziękować za ofiarną służbę i nieustanną ochronę polskich granic. Niech przyjmą moje wyrazy szacunku, tak jak wszyscy polscy żołnierze, którzy na co dzień stoją na straży naszej ojczyzny.
Te dolnopłaty z jednym silnikiem tłokowym o mocy stu osiemdziesięciu koni mechanicznych służą do szkolenia zaawansowanego pilotów uczelni, w tym lotach według przepisów V F R i I F R w dzień i w nocy. Z widocznością oraz bez widoczności ziemi. Długotrwałość lotu przekracza dziewięć godzin.
Przed Państwem formacja sześciu samolotów podstawowego szkolenia lotniczego P Z L sto trzydzieści Orlik z czwartego skrzydła lotnictwa szkolnego.
Kolejne ugrupowanie to cztery samoloty M dwadzieścia osiem B P T G C Skytruck lecące w formacji romb. Dwa samoloty wchodzące w skład czwartego skrzydła lotnictwa szkolnego.
Nad Państwa głowami przelatuje w formacji romb ugrupowanie, w skład którego wchodzą samoloty transportowe C sto trzydzieści Herkules oraz trzy C dwieście dziewięćdziesiąt pięć M Kaza z ósmej bazy lotnictwa transportowego z Krakowa. Główne zadania załóg C sto trzydzieści oraz C dwieście dziewięćdziesiąt pięć M to transport lotniczy na korzyść jednostek wojskowych.
Kolejnym statkiem powietrznym będącym na wyposażeniu polskich sił powietrznych jest Gulfstream G pięćset pięćdziesiąt, wykonujący lot w asyście dwóch jastrzębi F szesnaście.
I zbliża się już do nas Boeing siedem trzy siedem osiemset New Generation z pierwszej bazy lotnictwa transportowego w Warszawie.
W formacji Klin pojawiły się na niebie samoloty odrzutowe M trzysta czterdzieści sześć Bielik. Dwusilnikowe, dwumiejscowe samoloty szkolno-treningowe posiadają zdolność do przekwalifikowania do wersji szturmowej. Nadlatują w formacji Grot samoloty Su dwadzieścia dwa Fighter pierwszego skrzydła lotnictwa taktycznego, na co dzień służące w dwudziestej pierwszej bazie lotnictwa taktycznego w Świdwinie.
Kolejne ugrupowanie to formacja Grot, trzech samolotów myśliwskich mig dwadzieścia dziewięć Fulcrum. I na niebie pojawiły się Jastrzębie, czyli polskie samoloty myśliwskie F szesnaście z drugiego skrzydła lotnictwa taktycznego. Są
I za chwilę będą Państwo mogli obserwować dwa E F dwa tysiące Eurofighter Typhoon prowadzone przez F szesnaście z trzydziestej pierwszej bazy lotnictwa taktycznego w Poznaniu. E F dwa tysiące to dwusilnikowy myśliwiec wielozadaniowy. Samolot ten dzięki połączeniu bardzo dużej zwrotności i zaawansowanej awioniki jest jedną z najnowocześniejszych maszyn tego typu.
I kolumna sześciu motocykli Kawasaki Wojsk Obrony Terytorialnej. Kolumną motocykli dowodzi sierżant Cezary Perszyński.
Kolejny to pojazd czterokołowy Quad T G D Blade tysiąc L T E P S cztery na cztery. Pojazd przeznaczony do wykonywania zadań rozpoznawczych w różnych trudnych warunkach terenowych.
Za kładami Wojsk Obrony Terytorialnej ze swoim sprzętem zaprezentują się wojska specjalne. Kolejne pojazdy to sprzęt jednostki wojskowej Grom. Rampa szturmowa C dwa na samochodzie Ford F pięćset pięćdziesiąt.
Do trybuny zbliża się kołowy transporter opancerzony Rosomak Schitwist trzydzieści. Ko-, kołowy transporter opancerzony Schitwist trzydzieści wyposażony jest w system wielowieżowy, w skład którego wchodzi armata kalibru trzydzieści milimetrów z dwudrożnym doprowadzeniem amunicji.
I do trybuny zbliża się już zautomatyzowany wóz dowodzenia Z W D dziewięćdziesiąt dziewięć B A T z dwudziestego trzeciego Pułku Artylerii.
A następnie stu dwudziestodwumilimetrowa wyrzutnia artylerii rakietowej W R czterdzieści Langusta na samochodzie Jelcz, przeznaczona do niszczenia i obezwładniania siły żywej i sprzętu bojowego przeciwnika w rejonach ześrodkowania i na drogach, drogach podejścia. Wyrzutnie te wyposażone są w elementy systemu kierowania ogniem Topaz, dzięki czemu współpracują w trybie automatycznym z wozami dowodzenia i środkami rozpoznania.
I zbliża się już wóz ewakuacji medycznej na bazie kołowego transportera opancerzonego Rosomak z dwunastej Brygady Zmechanizowanej Szczecin. Parą W M dowodzi kapral Mateusz Kasiński.
Przed Państwem rakietowe i przeciwlotnicze środki walki na podwoziu kołowym. Wśród nich pojazdy morskiej jednostki rakietowej wchodzące w skład trzeciej flotylli okrętów. Wóz kierowania środkami walki z morskiej jednostki rakietowej dowodzi porucznik marynarki Łukasz Wenta. Oraz mobilna wyrzutnia pocisków rakietowych. Wyrzutnia sterowana jest zdalnie z wozu kierowania bądź może działać autonomicznie.
I przed Państwem zautomatyzowany wóz dowodzenia Łowcza trzy K z ósmego Dywizjonu Przeciwlotniczego ósmej Flotylli Obrony Wybrzeża. Parą pojazdów Łowcza dowodzi Andrzej Pipka.
Trał przeciwminowy lekki Bożena, przewożony na przyczepie samochodu Star czternaście sześćdziesiąt sześć.
I dwa egzemplarze Topola P dowodzi starszy szeregowy specjalista Mikołaj Połaniec.
Zbliża się most towarzyszący M S dwadzieścia na podwoziu samochodowym. Jest przeznaczony do urządzenia przepraw na przeszkodach wodnych i innych przecinających drogi ruchu i manewru wojsk w głębi ugrupowania taktycznego. Pojazdami dowodzi kapral Mariusz Latek.
W D K T O Rosomak z Pułku Wsparcia Dowodzenia Wielonarodowej Dywizji Północny Wschód.
Aparatownia transmisyjna R W C dziesięć T, przeznaczona do pracy w systemie cyfrowej łączności utajnionej.
Nadjechał czołg Leopard dwa A pięć. Czołg ten jest jednym z najnowocześniejszych czołgów na świecie. Sprzęt pochodzi z pierwszej Brygady Pancernej z Wesołej. Leopard dwa A pięć w stosunku do Leopardów dwa A cztery, które z kolei posiada dziesiąta Brygada Kawalerii Pancernej ze Świętoszowa, otrzymał dodatkowe opancerzenie. Czołg Leopard dwa A pięć wyposażony jest w armatę kalibru stu dwudziestu milimetrów. Stosowany jest do prowadzenia walki z innymi czołgami, celami opancerzonymi, naziemnymi i powietrznymi. Może prowadzić działania w dzień i w nocy, w każdych warunkach terenowych.
I zbliża się wóz dowodzenia W D Krab. Wystawiony został przez pierwszą Mazurską Brygadę Artylerii.
I zbliża się stu pięćdziesięciopięciomilimetrowa samobieżna haubica Krab, przeznaczona do niszczenia systemów rakietowych, baterii, artylerii i rakiet przeciwlotniczych, stanowisk dowodzenia, węzłów łączności i umocnień terenowych oraz innych ważnych obiektów przeciwnika. Kolumną dowodzi podporucznik Marcin Hawryluk. Prezentowane egzemplarze z pierwszej Mazurskiej Brygady Artylerii. A następnie możemy podziwiać Kuguary, transporter z rodziny M R A P. Pojazd powstał w odpowiedzi na pilną potrzebę operacyjną na podstawie doświadczeń z działań prowadzonych w Iraku. Pojazdy wprowadzono do armii jako H E V, pojazdy przeznaczone do prac saperskich i transportu żołnierzy. Służą do realizacji zadań logistycznych, patrolowych i saperskich.
Za Kuguarami pojazd dalekiego rozpoznania Żmija z drugiego pułku rozpoznawczego. Pojazdami dowodzi starszy kapral Adam Gąsior.
Przed Państwem Kafar Aero, pojazd wysokiej mobilności przystosowany do desantowania metodą spadochronową, jest dedykowany dla wojsk aeromobilnych.
Zakończyła się prezentacja sprzętu wojsk specjalnych. Przed nami grupa opancerzonych pojazdów transportowych wykorzystywanych w działaniach bojowych. K T O Rosomak z czternastego Pułku Przeciwpancernego. Dowódcą jest kapral Łukasz Gober.
Z S S W K T O Rosomak, zintegrowany z K T O, przeznaczony jest do zwalczania, niszczenia lub obezwładniania w różnych warunkach klimatycznych, niezależnie od pory doby oraz roku celów lekko i silnie opancerzonych oraz innych obiektów przeciwnika.
I zbliża się już do nas artyleryjski wóz dowodzenia na podwoziu kołowym Rak z piętnastej Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej. Kolumną Rak dowodzi podporucznik Oskar Jędraszek.
stu dwudziestomilimetrowy moździerz samobieżny Rak na podwoziu kołowym, przeznaczony do rażenia ogniem półpośrednim, pośrednim i na wprost obiektów przeciwnika. Ponadto przy użyciu amunicji specjalnej moździerz realizuje zadania w rak-, zakresie świetlnego i dymnego zabezpieczenia działań. Widzimy egzemplarze z piętnastej Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej oraz szesnastej Pomorskiej Dywizji Zmechanizowanej. Kolumną dowodzi podporucznik Oskar Jędraszek.
Przed nami Poprad z jedenastej Dywizji Kawalerii Pancernej i dwunastej Dywizji Zmechanizowanej. Dowódcą jest podporucznik Henryk Kantorowski. Samobieżny przeciwlotniczy zestaw rakietowy Poprad przeznaczony jest do wykrywania, rozpoznania i niszczenia celów powietrznych na bliskich odległościach i małych wysokościach.
Do trybuny zbliża się aparatownia obliczeniowo-analityczna skażeń na samochodzie Jelcz Hermes. Aparatownia obliczeniowo-analityczna do wykrywania skażeń zainstalowana na podwoziach samochodów ciężarowych dużej ładowności i podwyższonej mobilności, dysponującej kabiną dla sześciu osób, a także hakowym systemem załadowczym.
I wyrzutnie rakietowe HIMARS, pierwsza Mazurska Brygada Artylerii. Dowódcą jest kapral Przemysław Rynkun. System artylerii rakietowej wysokiej mobilności. Lekka, wieloprowadnicowa wyrzutnia rakiet zamontowana na podwoziu opancerzonej ciężarówki.
I zbliża się do nas system obrony powietrznej Patriot Wisła. Dowódcą kolumny jest kapitan Wiktor Zięba. System obrony powietrznej Patriot Wisła jako zestaw rakietowy średniego zasięgu jest przeznaczony do realizacji osłony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej kluczowych obiektów, obszarów, wojsk oraz ludności przed szerokim zakresem współczesnych środków napadu powietrznego w każdych warunkach pogodowych. Patriot Wisła może zostać wykorzystany w systemie obrony powietrznej Rzeczypospolitej Polskiej, jak również dołączony do zintegrowanej obrony powietrznej i przeciwrakietowej NATO. Polska wersja Patriot Wisła wykorzystuje system dowodzenia I B C S w myśl zasady Any Sensor Best Shooter, co znacząco poprawia możliwość wykorzystania potencjału uzbrojenia. W skład zestawu wchodzą kabina E C S R I U A N M S Q sto trzydzieści dwa, zestaw obsługowo-naprawczy B M C, polowa stacja zasilająca E P P trzy, mobilny warsztat części zamiennych S R P T oraz trzy wyrzutnie pocisków rakietowych.
Za wyrzutniami Wisły P S R A Pilica. Trzy egzemplarze z trzydziestego drugiego Dywizjonu Rakietowego Obrony Powietrznej trzeciej Warszawskiej Brygady Rakietowej Obrony Powietrznej. Dowódcą kolumny Pilica jest plutonowy Rafał Niedźwiecki.
Następnie widzimy pojazd minowania narzutowego Baobab K. Dowódcą jest starszy kapral Konrad Herbarczyk.
Węzeł teleinformatyczny w wersji kontenerowej z dziewiątej Brygady Wsparcia Dowodzenia Dowództwa Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych. Jest też B W P Kojot. Dowódcą pojazdu jest starszy kapral Moses Goodlife.
M jeden A dwa S E P V trzy. Dowodzi kapitan Scott Peterson. Tuż za nim M dwa A trzy Bradley. Dowodzi sierżant Javier Hogan. trzydzieści pięć milimetrów Gepard B dwa L. Dowódcą Ofi Kosmin Iskrow. Samobieżne działo przeciwlotnicze Gepard, wyposażone w dwie sprzężone armaty przeciwlotnicze.
I sto pięćdziesiąt pięć S H P Z H dwa tysiące z Chorwacji. Dowodzi podpułkownik Nikola Martinowicz.
A przed Państwem Leopard dwa P L. Czołg podstawowy, będący na wyposażeniu pierwszej Brygady Pancernej Wesołej oraz dziesiątej Brygady Kawalerii Pancernej w Świętoszowie, powstały w wyniku przeprowadzenia modernizacji czołgów Leopard dwa A cztery, przeznaczone do prowadzenia działań bojowych w dzień i w nocy, w każdych warunkach terenowych, a także przy ograniczonej widoczności z pokonywaniem głębokich przeszkód wodnych włącznie. Czołg ten może działać w terenie skażonym i napromieniowanym. Leopard dwa P L w stosunku do Leopardów dwa A cztery otrzymał dodatkowe opancerzenie zwiększające odporność balistyczną i skuteczniejszą ochronę członków załogi. Ponadto modernizacja przyrządów obserwacyjno-celowniczych działo nowego i dowódcy poprawiła system kierowania ogniem i celność stu dwudziestomilimetrowej armaty czołgu, co w znaczący sposób zwiększyło możliwości ogniowe na polu walki. Kolumną dowodzi porucznik Szymon Pietrzak.
Za Leopardami, proszę Państwa, widzimy Abramsy M jeden A jeden. Pierwsza Brygada Pancerna Wesoła. Kolumną czołgów Abrams dowodzi dowódca pierwszej kompanii czołgów pierwszego Batalionu Czołgów pierwszej Brygady Pancernej, porucznik Kamil Gromadziński. Czołg Abrams M jeden A jeden to czołg podstawowy konstrukcji amerykańskiej, przeznaczony do prowadzenia działań bojowych w dzień i w nocy, w każdych warunkach terenowych, a także przy ograniczonej widoczności. Główne uzbrojenie czołgu Abrams stanowi armata kalibru sto dwadzieścia milimetrów wraz ze sprzężonym karabinem maszynowym kalibru siedem sześćdziesiąt dwa oraz karabinem zamontowanym przy gładzie dowódcy.
I już widzimy czołgi K dwa G F, czternaście egzemplarzy z dwudziestej Brygady Zmechanizowanej Bartoszyce. Kolumną czołgów K dwa G F dowodzi dowódca pierwszej kompanii czołgów z pierwszego Batalionu Czołgów dwudziestej Brygady Zmechanizowanej, porucznik Arkadiusz Przybyłek. Czołg K dwa G F to południowo-koreański czołg podstawowy przeznaczony do prowadzenia działań bojowych w dzień i w nocy, w każdych warunkach terenowych, a także przy ograniczonej widoczności. Służy do zwalczania czołgów, wozów bojowych, pojazdów opancerzonych przeciwnika. Uznawany jest za jeden z najnowocześniejszych spośród obecnie produkowanych czołgów podstawowych. Wyróżnia go mniejsza waga, duża manewrowność oraz nowoczesny system kierowania ogniem i wsparcie dowodzenia. Czołg K dwa waży pięćdziesiąt pięć ton.
Do trybuny zbliża się nowy, pływający bojowy wóz piechoty Borsuk, polski bojowy wóz piechoty przeznaczony do ochrony załogi i żołnierzy do frontu oraz wsparcia działań pododdziałów czołgów. Jest zdolny do przewożenia żołnierzy piechoty zmechanizowanej, zapewniając jej zabezpieczenie przed pociskami broni ręcznej i granatników przeciwpancernych. Pojazd uzbrojony w armatę automatyczną M K czterdzieści cztery S Bushmaster kalibru trzydzieści milimetrów oraz sprzężony karabin maszynowy kalibru siedem sześćdziesiąt dwa milimetry.
I wóz dowódczo-sztabowy na podwoziu gąsienicowym. Dwa egzemplarze z pierwszej Mazurskiej Brygady Artylerii.
A już teraz mogą Państwo podziwiać stu pięćdziesięciopięciomilimetrowa samobieżna haubica K dziewięć A jeden. Dowódcą kolumny jest podpułkownik Tomasz Cichecki. Przed Państwem wspaniały egzemplarz pochodzący z pierwszej Mazurskiej Brygady Artylerii. Południowo-koreańska haubica, samobieżna na podwoziu gąsienicowym, przeznaczona do niszczenia artylerii, stanowisk dowodzenia, umocnień terenowych oraz systemów przeciwlotniczych przeciwnika na donośnościach do czterdziestu kilometrów.
Szanowni Państwo, i kolumnę pojazdów kołowych i gąsienicowych zamykają pojazdy Opel Insignia Żandarmerii Wojskowej. Pojazd jest wykorzystywany w służbie patrolowej oraz do pilotowania kolumn. Dziękujemy za dzisiejsze zabezpieczenie defilady.